Cześć kochani, tu Candymona. Dziś zapraszam Was na kolejny filmik paznokciowy i tym razem chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób skleić paznokieć, który nam pęknie. Oczywiście jeżeli jest całkowicie złamany, no to będziemy musieli go przedłużyć, natomiast jeżeli macie tylko pęknięcie, ale ten paznokieć nadal się trzyma, to można zastosować metodę na tak zwaną torebkę herbaty i ja właśnie w tym dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak to dokładnie wykonać krok po kroku, natomiast przy okazji chciałabym też pokazać Wam tę moją dzisiejszą zimową stylizację, więc jeżeli będziecie ciekawi, to w pierwszej części filmu na szybko dosłownie wymienię produkty, z których skorzystałam, natomiast druga część to już będzie właśnie ta część, na którą wszyscy zapewne będą czekali, czyli klejenie torebki herbaty. Jeżeli będziecie chcieli przejść od razu do tamtego momentu, to po prostu zostawię Wam czas w opisie pod filmem. Będziecie sobie mogli wtedy kliknąć i przeskoczyć od razu tam, jeżeli nie będzie Wam się chciało oglądać, ale ten wstęp też nie będzie taki długi, tak więc zapraszam do oglądania. Zaczynam standardowo od zmiękczenia oraz odsunięcia skórek. Następnie matowię płytkę paznokci bloczkiem polerskim i przecieram cleanerem, aby usunąć wszelkie pyłki. Stosuję w tym momencie mój trik na łatwiejsze zdejmowanie hybrydy, nakładając bazę Peel Off, natomiast tak jak widzicie pomijam środkowego pazurka, ponieważ mam na nim żel. Teraz mogę już przejść do nakładania bazy hybrydowej. Następnie przechodzę do kolorów i tutaj zdecydowałam się na jedynkę, czyli odcień biały oraz numer czterdzieści sześć, czyli taki piękny błękit. Do pełnego krycia nakładam po dwie warstwy koloru niebieskiego oraz po trzy białego. Następnie przechodzę do aplikacji pyłku i tutaj zdecydowałam się na Mirror Effect. Postanowiłam nanieść pyłek bezpośrednio na warstwę dyspersyjną białego koloru, dzięki czemu uzyskałam mocny, chromowany efekt. Dokładnie strzepałam nadmiar pyłku z paznokcia, a następnie pokryłam całość topem. Ten paznokieć jest już skończony, więc możemy go przetrzeć cleanerem, natomiast ja przecieram również pozostałe, ponieważ mogły się na nich znaleźć śladowe ilości tego pyłku, który przed chwilą nakładałam, a ze względu na to, że nie na wszystkich paznokciach chcę ten pyłek mieć, no to przetarcie jest jak najbardziej wskazane. Na wszystkie gładkie paznokcie nakładam teraz top no wipe i utwardzam. Małego pazurka również postanowiłam pokryć tym samym pyłkiem, natomiast w tym przypadku aplikuję go właśnie na top no wipe, więc efekt będzie zupełnie inny. Tutaj właśnie uzyskamy typowy efekt lustra, czyli właśnie mirror effect, natomiast tak jak widzieliście wcześniej, nakładając na warstwę dyspersyjną ten sam pyłek, osiągnęliśmy efekt chromu. W tym przypadku oczywiście również pyłek musimy zabezpieczyć topem. No i teraz przechodzimy do drugiej części tego filmu, w której pokażę Wam, jak skleić paznokieć przy pomocy torebki herbaty.
W moim przypadku, jak widzicie, to uszkodzenie nie jest bardzo duże. Mam tutaj delikatne pęknięcie z boku paznokcia, natomiast było ono dość uciążliwe, ponieważ w tym miejscu cały czas pękała mi hybryda i musiałam ją poprawiać, dlatego uznałam, że właśnie zastosuję tę swoją metodę na torebkę herbaty, bo już nieraz ją stosowałam nawet na o wiele większych pęknięciach i ta metoda naprawdę świetnie mi się sprawdza, dlatego uznałam, że ją Wam pokażę, bo być może komuś akurat się przyda. Pazurka, jak widzicie, przygotowałam dokładnie taką samą metodą jak standardowo pod hybrydę. No i teraz przechodzimy do mojej torebki herbaty. To może być oczywiście dowolna herbata, ja wzięłam taką, którą po prostu miałam pod ręką. W tym przypadku, jak widzicie, mam torebkę okrągłą, więc odcinam sobie brzeg z jednej strony, żebym mogła wysypać zawartość torebki. Odcinam też pozostały brzeg tutaj naokoło tej mojej torebki, no i jak widzicie, utworzyły mi się dwa takie kółeczka. Wycinam sobie taki półokrągły kształt, żeby pasował mi mniej więcej do paznokcia i do tego miejsca, które zostało uszkodzone. Natomiast wycinam, jak widzicie, też większy fragment, żeby ta torebka była również naokoło tego mojego pęknięcia, żeby to wszystko się po prostu dobrze trzymało. Ja, jak widzicie, jeszcze podcięłam sobie ten kształt, żeby lepiej dopasować go do mojej płytki paznokcia. No i teraz sięgnęłam po klej. Ja akurat zastosowałam klej, który kupiłam naprawdę bardzo tanio na Allegro, bo on kosztował chyba około czterech złotych. Natomiast moim zdaniem każdy właśnie tego typu klej, czyli klej do tipsów, powinien się w tej metodzie sprawdzić. Klej nałożyłam na pęknięcie oraz naokoło niego, a następnie docisnęłam mój przygotowany wcześniej fragment torebki. W miejscach, w których zauważyłam, że torebka odstaje, dołożyłam troszeczkę kleju i zaczęłam dociskać te miejsca przy pomocy drewnianego patyczka. Powtarzałam tę czynność tak długo, aż cała torebka nie została dokładnie przyklejona. Kiedy klej dokładnie wyschnie, możemy przejść do nakładania bazy, natomiast ja tutaj sięgam po bazę budującą, ponieważ jest ona gęstsza i pozwala na nałożenie grubszych warstw, dzięki czemu idealnie możemy wyrównać sobie naszą płytkę paznokcia razem z tym miejscem, w którym jest przyklejona torebka. Ja nałożyłam tutaj dwie warstwy bazy, natomiast po utwardzeniu zauważyłam niewielką nierówność, dlatego sięgnęłam sobie tutaj raz jeszcze po bloczek polerski i delikatnie zmatowiłam to wszystko, żeby wyrównać powierzchnię paznokcia, no i dopiero wtedy po przemyciu mogłam przejść do nakładania koloru. Tu postępujemy już dokładnie tak samo jak przy standardowej hybrydzie, więc nakładam dwie warstwy koloru oraz top. Osobiście lubię tę metodę właśnie za to, że wygląda tak naturalnie, ponieważ gdybym nałożyła grubszą warstwę żelu, no to na pewno ten paznokieć bardziej by się odróżniał od reszty, a tutaj nie mam takiego problemu. Poza tym sam żel również czasem pęka, jeżeli jest nałożony na takie złamanie czy też pęknięcie paznokcia i w przypadku żelu zazwyczaj zaleca się po prostu obcięcie, wypiłowanie paznokcia na krótko i dopiero jego przedłużanie. Natomiast jeżeli chcecie właśnie ratować paznokcia bez jego skracania, no to myślę, że ta metoda jest jak najbardziej dla Was.
No i przechodzimy teraz do szybkiej części trzeciej, w której chciałam pokazać Wam swoje zimowe zdobienia wykonane przy pomocy stempelków ze śnieżynkami. Jest to niejako zapowiedź filmu, który pojawi się w niedługim czasie na moim kanale i będzie to właśnie filmik na temat stemplowania. Tak więc mam nadzieję, że będziecie cierpliwie czekać, tam Wam opowiem, co i jak dokładnie tutaj robić z tymi stemplami. Natomiast mam nadzieję, że również dzisiejszy film, w którym zobaczyliście, jak skleić paznokieć przy pomocy torebki herbaty, będzie dla Was pomocny, więc jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i na dzisiaj to już wszystko, tak więc do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!